Siema, to ja Gracjan. Nagrywam teraz odcinek z... Możecie się spodziewać, bo zapowiedziałem odcinek z Robloxa. Więc wchodzimy na Brookhaven. Ale jest przykra wiadomość. Zostałem bezdomnym w Brookhaven. No patrzcie, tylko musimy się zalogować w Brookhaven. No patrzcie. Zostałem bezdomnym. <laughs> Patrzcie, jak ja mam. Ja mam tylko wózek. Mam tylko taki wózek. No i mam. Kim ona jest? Jak coś widzę. Widzowie, jestem bardzo samotny. Nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi. Idę płakać. Idę się położyć. Nie. Idę płakać. Nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi. Czy to coś się dzieje ze mną? Ja takie kiepskie. Każdy będzie się ze mnie śmiał. Każdy. W komentarzu możecie się ze mnie śmiać. No szkoda, no możecie. Jestem bezdomnym. Ja nie mogę. Ten odcinek będzie trwał 10 minut. Albo 5, nie wiem, 5 albo 10 minut. Poczekam na autobus, ja nawet prawo jazdy nie mam. Poczekam na autobus.
Czego ma takiego pecha? Nikt mnie nie chce. Idę zadzwonić. Może mi pożyczył hotel. Albo dom. Muszę iść obrabować bank. To jest bank. Muszę. Nie, mam kartę. Nie, muszę. Nawet na bank nie umiem napaść. Nawet na bank nie umiem, widzowie, napaść. Może ktoś mi otworzy domek swój. Idę na śmietnik. <laughs> Co to jest? <laughs> Nikt mnie nie chce, jestem żulem. Jestem bezdomnym. <laughs> <laughs> Bezdomnym jestem. 3 lata później. Co tam się dzieje? Może ktoś tu mnie przyjmie w tych Brookhaven. Pukamy. Może się da przeprowadzić, żebym mógł tam być. <laughs> Będę pukać. Ding dong. Nie ma nikogo. Nikt mi nie otworzy. A może jednak mi otworzysz? Nawet mi dzwonek nie działa. Idę się zabić.
Dobra, widzowie, ja będę kończyć ten odcinek jako bezdomny, albo sobie zrobię mojego skina. Więc robię sobie mojego skina. Dzięki za udział, widzowie, w moim odcinku. Więc ja się ubieram w moje ciuchy. Na trzy nowe ciuchy. Bo trochę ode mnie śmierdzi. Będę musiał sobie na chatę umyć. Dobra, zrobię sobie to. Dobra, widzowie, ja już będę chyba kończyć ten odcineczek. Przebiorę się w mojego skina. No. Ubieram se moje włosy. No chyba to będzie już na tyle. Da, barwy. Chyba skrzydła lepsze. Dobra, pa, ja już będę kończyć.
Dobra widzowie, ja już się będę żegnać, więc ja już się żegnam. Pa.